Usiądź wygodnie, tak by Twoje ciało czuło się komfortowo. Weź kilka świadomych oddechów. Wyobraź sobie, jak z każdym wdechem napełniasz się cudowną życiową energią, a z każdym wydechem pozbywasz się tego, czego już nie potrzebujesz. Zrób spokojny wdech nosem i powolny wydech ustami. Za chwilę wykonasz ćwiczenie, dzięki któremu na nowo poczujesz w sobie ogromną kobiecą moc. Zaczynamy. Spójrz w lustro i zobacz w nim cudowną kobietę. Kobietę o pięknych, pełnych blasku oczach i harmonijnych rysach brwi. Kobietę o zmysłowych ustach i proporcjonalnym nosie. Kobietę, której uroku dodają subtelne pieprzyki i piegi na nosie. Widzisz piękną kobietę. Widzisz siebie. Widzisz kobietę, która właśnie przypomina sobie, jaka jest wspaniała i niezwykła. To kobieta, która być może doświadczyła w życiu trudnych chwil. Może doznała biedy, choroby, utraty kogoś bliskiego. Może czasami czuła, że nie jest kochana przez bliskich. Może latami zmagała się z niszczącymi ją relacjami. Wiedz, że to wszystko wydarzyło się po to, by kobieta ta poznała swoją głęboko ukrytą moc. Lustro mówi prawdę. Jest w nim kobieta, która potrafi kochać, śmiać się, bawić, która potrafi tańczyć, być radosna i szczęśliwa. Tylko czasami kobieta ta zapomina o tym, że to wszystko potrafi i że to wszystko może i że to wszystko to jej naturalny stan.
Popatrz w lustro. Popatrz w swoje oczy. Zobacz w nich przestrzeń swojego serca, wypełnioną ogromną miłością. Zobacz, jak wiele miłości masz w sobie. Miłości do siebie, do tej małej, szczerbatej, piegowatej dziewczynki z zaplecionymi warkoczami. Uśmiechnij się do niej. Ona tak bardzo cię potrzebuje. Utul ją w ramionach i powiedz, że ją kochasz, że już zawsze przy niej będziesz. Pamiętasz? Kiedy byłaś tą małą dziewczynką, tak bardzo chciałaś być dorosłą kobietą. Pragnęłaś nosić buty na obcasie, malować usta i paznokcie, mieć swoją rodzinę. Marzyłaś o tym, żeby móc podejmować decyzje dotyczące swojego życia. Miałaś ogromne, niczym nieograniczone marzenia. Twoje ciało zna to pragnienie i w tym tkwi twoja moc. Ty doskonale wiesz, że możesz sama zadecydować o tym, gdzie pracujesz, ile zarabiasz, kogo kochasz i jak wygląda twoje życie. Obiecaj tej małej, piegowatej dziewczynce, że wykorzystasz każdą minutę swojego życia na to, by być spełnioną kobietą. Już wiesz, że życie dzieje się dla ciebie. Już wiesz, że życie należy do ciebie. Wiesz, że jesteś kompletna i wszystko, czego potrzebujesz, masz w sobie. Czujesz, jak budzi się twoja moc. Czujesz, że możesz podzielić się swoją mocą z innymi kobietami. Czujesz, że dzięki twoim doświadczeniom możesz być piękną inspiracją dla innych.
Czujesz i wiesz, że to ty zarządzasz swoim życiem. Czujesz i wiesz, że od teraz możesz wszystko. Możesz cieszyć się dobrym zdrowiem i piękną miłością. Możesz kochać i być kochana. Możesz robić to, co kochasz i zarabiać tyle, ile chcesz. Możesz żyć w dobrobycie i obfitości. Możesz być szczęśliwa i spełniona. Wiesz, że jesteś godna i zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Popatrz w swe oczy i poczuj, jak właśnie w tej chwili każda komórka twojego ciała zaczyna rozkwitać, napełniać się miłością i radością, napełniać się mocą. Zobacz, jak z twojego serca płynie cudowna, świetlista fala energii we wszystkich kierunkach i dociera do każdego zakamarka twojego ciała. Czujesz, że jesteś kimś więcej niż myślisz, że jesteś. Czujesz, że możesz więcej niż myślisz, że możesz. Właśnie odzyskałaś swoją kobiecą moc. Pamiętaj, że masz ją w sobie. Korzystaj z niej każdego dnia.